Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Fortnite. Słuchajcie, znowu nagrywamy odcineczek, więc właśnie jesteśmy właśnie w kolejnym odcinku z gry Fortnite. Słuchajcie, już jest z nami Fortnite sezon 7, więc no, właśnie nagrywamy zwykłe solo. Potem chyba nagramy arenki, więc zobaczymy, jak nam pójdą te pierwsze areneczki. Jak do mojego pokoju wejdzie, no to zobaczymy, jak będzie się fajnie tam oczywiście fajnie nagrywało, bo ja wam pokażę, jak to się na co dzień, jak ktoś wchodzi do waszego pokoju, właśnie was denerwuje w nocy, nie? Więc w sumie w dzień. A jeśli też subiczka na kanale, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków. Łapeczkę w górę. A my cóż, zaczynamy w ogóle, ja przed chwilą nagrywałem odcineczek i po prostu mama mi powiedziała, że mam coś tam zrobić, nie? To powiedziałem później. A mama mi powiedziała, że już się uzależniłem od tych gier, no może troszeczkę się uzależniłem, no ale na widzenie, no przecież granie to jest właśnie taka rozgrywka, jak nic nie do roboty, to wtedy gracie cały dzień, no to chyba tak każdy ma, więc no właśnie, hello, więc no. A w dzisiejszym odcinku nie wiem, na jakąś miejscówkę byśmy polecieli, jakąś nową miejscówkę byśmy polecieli. Może polecimy w dzisiejszym odcinku na tą miejscóweczkę, tą samą odkryjemy, zobaczymy, jak ona będzie. Coś tam w zakładzie psychiatrycznym skończy, to jest dziwne, no przecież no wiadomo, każdy gra tak, że nie na pewno codziennie, od się nie da się tak szybko uzależnić. Na przykład ja w szóstym sezonie udowodniłem, że się nie uzależniłem, ponieważ nawet nie grałem w Fortnite troszeczkę, po to co oglądam YouTube'a, więc no właśnie, więc no w tym jest problem. No i cóż, zobaczymy. Też dzisiaj będzie taka może króciutka giereczka, zobaczymy, jak nam to wyjdzie, tą pierwsza solówka. Dzisiaj też to jest normalne solo, ale myślę, że następne solo będzie troszeczkę wycinkowe, zobaczymy, jak nam wyjdzie. To jest to samo jak w szóstym sezonie to było, więc no coś nowego jest. Są jakieś artefakty, więc no coś tutaj nowego. Jakieś artefakty obcych mamy, dobra, więc lecimy na jakąś pierwszą z miejscóweczek. I to też jest pierwsze zadanie, które będzie właśnie takie bezwycinkowe, i właśnie tego nie zauważyłem, że tu jest UFO nad nami. Tego właśnie nie zauważyłem w Fortnite. No nad nami jest UFO na połowie z mapy, więc no trochę zaćmienione jest. No i zawsze PSA musi grzać. Jeszcze tego czasem tak nie lubię wycinać momentów, bo no wolę czasami pogadać, no ale no nie ma innego wyjścia, potem będziemy to musieli potem sobie wycinać takie momenty. Nie wiem, następny odcinek może będzie taki wycinkowy dosyć, zobaczymy. Bo dzisiaj taki nowy sezon, ale grze jak cholera po prostu. Jakby się to słyszeli, no to polecam gorąco takiego fajnego PS-a, który właśnie ciągle właśnie grzeje. To jest najgorsze, co może być.
No troszeczkę, mam nadzieję, że troszeczkę przejdzie to. Tam są jakieś kościane krańce, ale lecimy tam. Zobaczymy, jak te miejscówki wyglądają wszystkie. Powiem szczerze, że mapa troszeczkę jest taka słabiutka, ale myślę, że to jest to. Więc następny odcinek będę następny odcineczek będę wycinał, bo to nie ma sensu. I tak gram na co dzień i tak, więc no właśnie, będę musiał tak grać, wycinać, więc no właśnie. Wiecie, o co chodzi. Na się zawsze, że jak gra się w Fortnite, jak ktoś ma na przykład PS, no to wiecie, jaka jest sytuacja. I zobaczymy, jak bijem o typek. No i wiedziałem, że zginę, no come on! Typek miał pompę, ja nic nie miałem, no. W tym jest problem. Niestety w tym jest problem. Tutaj się automaty dodali. Nawet PS się nie uspokoi do tego czasu, nie? To jest najgorsze, co może być nawet dla naszego PS-a, nie? Na odcinku się trochę mniej grzało, no ale wiecie, o co chodzi. Przez to, no to wiecie. Kiedyś to grzało w lobby, a teraz to w grze lobby tak robi, nie? I się teraz uspokoi, nie? Jakimś cudem. Ja nie wiem, jak to się dzieje. Więc no. Znaczy to są kościane krańce, nie? Miejscóweczki. Nawet nie zauważyłem tego UFO przedtem, więc no. Ale na odcinek będę się niestety wycinać, no bo nie ma innej opcji. No, chyba że będę montował w nocy jak zawsze. Zobaczymy. Bo jedyny sezon, ten sezon w ogóle wrzuciłem z rana tak szybciutko, więc no to już okej, ale no. Ach, w tym był problem, w tym był problem. No naprawdę, no. Nie poszedłem dzisiaj specjalnie do szkoły, tak. No nowy specjalny sezon, naprawdę. No nie, a jeszcze karę dostałem, że muszę coś tam pilnować, do roboty chodzić i to jest w ogóle najgorsze, co możecie mieć właśnie w rodzinie, nie? Bo cały dzień, żeby ktoś pilnować, to jest do dupy, co może być, nie? Niektórzy mają zarąbiste mamy, niektóre mają pewnie złe. No, polecam takie mamy. Mojej właśnie nie polecam. Jakbyście chcieli mojej mamy, no to co klops, nie chcę właśnie na pewno. Jedynie co jest najgorsze w tej mamie mojej, no to chyba szkoła, nic więcej. A tu nad nami jest UFO, ja pierdzielę, to jest będę porąbane wygląda to, nie? No, więc polecam wam takie rzeczy. No spróbujmy na tą miejscówkę, bo tutaj też takie są nowe miejscówki. Mapa, mam wrażenie, że mapa nie jest zbytnio ciekawa, ale no. O, po tych zostały te iglice, zostały, po tych iglicach zostały takie te różne takie artefakty, jak gdyby te goście, nie? Więc no. I zobaczymy, jak będzie się potem grało w nowym sezonie właśnie.
Więc no. Ale to UFO jest naprawdę ogromne, nie? Pewnie będzie jakiś fajny event może pod koniec. Bo w tym sezonie nie było w ogóle żadnego eventu, nie? To są potne piaski, ale wiecie, o co chodzi. Właśnie jeden telefon, czyli ten to jest jak gdyby pierwszy poziom, tak gdyby to jest jak gdyby taki mini karnet, poziom właśnie karnetu, jak gdyby, i za to dostajemy jakieś punkciki. Tutaj są crashpady, wydmy wierzące, co ty dajesz? Wymienione na potne piaski, co ty? Ej, bo tu będzie UFO, widzę pewnie, założę się o tysiaka, czyli ja muszę na jakąś miejscówkę pójść. A muszę coś tutaj znaleźć szybciutko. Przepraszam. Zobaczymy, jak będzie się tutaj potem grało w nowym sezonie. Przez cały czas. Czasami nie wiem, czy będę miał jakieś wyzwania w ogóle, nie? Po solo będzie się grało. Ale na ten odcinek ja nie będę wycinał zbytnio dużo. Właśnie przez to, że montowałem troszeczkę właśnie, wiecie, o co chodzi. Ale na następny będę musiał troszeczkę powycinać. To trochę mniej tak grzeje, ale no wiecie. Wydmy wierzące. To jest dziwna nazwa, nie? Dlatego pewnie nowa jest miejscóweczka. No a zmiany są. W początku to zawsze są zmiany. No pod końcówce nie ma, w update'ach nie ma już żadnych zmian. Czyli jedynie tylko w piątym dodawali jakieś miejscówki w update'ach, nie? A tak to dupa. Tak to było dupa. To są jakieś zrzuty w ogóle, to jest najgorsze. No teraz ten Fortnite to nie jest taki ciekawszy, to ja wam powiem właśnie w mitycznych broniach tylko po... Kiedyś to było dużo bossów i były mityczne bronie, a teraz to nie jest. Dopiero teraz widzę, jak grzeje mocno PS-a. Więc no, dokończę za niedługo ten odcineczek, zaraz będziemy kończyć. To jest takie zwykłe solo pogadankowe, bez niczego właśnie. Następny odcinek troszeczkę będzie inny, będziemy się trochę powycinać niestety. Do tego po prostu nie da się nawet skupić przy graniu. Nie, tego się czasami mówię, no bo... Ach, szkoda gadać. Ale to UFO jest naprawdę ogromne, naprawdę. Oj. No kurwa mać, no jak mi typek zajebał, no. A, to jest jebany sezon dla mnie teraz, kurde, no tak samym prosikiem. Wczoraj wbiłem karnet i też było tyle prosów. Idziemy do lobby. Następny odcinek będzie z arenek i będziemy na pewno wycinać. Trudno się mówi. Słuchajcie, ten sezon jest porąbany w wyzwaniach. Tutaj praktycznie teraz będzie każdy grał w solo. Do dupy to już jest wszystko. To jest po prostu wszystko do dupy, nie? Widzimy się już w następnym odcineczku. Dostosuj kamerę. Nie, nie dostosuję na razie. Do pierwszego level. A, bo to są ten.
Ten, to jest już wkrótce ten. O, to jest właśnie Superman. Za 65 dni, czyli za 2 miesiące dopiero się pojawi. Wow. Dobra. Są fajne rzeczy w tym nowym sezonie. Czyli na razie będzie fajny pewnie sezon przez jakiś dłuższy czas. No to do całego września jest sezon, więc tak do niedzieli, patrzcie, jak patrzyłem. Mamy tutaj fajny karnecik, właśnie też nie pokazałem do końca karnetu, więc tego ciutko szybko pokażę, nie? No i znowu widzimy się już w kolejnym odcineczku. Odcinek będę się troszeczkę powycinać, poprzez tego, bo czasami się nie da skupić przy graniu, tylko po prostu montować i ten, bez złych gadanek. Ale w tym właśnie sezonie właśnie normalnie to może byłby odcinek wycinkowy, no ale no pogadanki do niczego były, następny odcinek będę się musiał tak powycinać, że będę musiał, jeżeli będę montował, to wiecie o której godzinie, nie? Więc no, do następnego odcinka. Papatki.